Siema, z tej strony Mochol. Dzisiaj zaprezentuję Wam build pod Monka Supporta. Tym buildem można grać pod speed farmę. Gra się bardzo, bardzo szybko i bardzo przyjemnie. Do buildu będziecie potrzebowali trzy części iny, to jest głowa, klatka i ręce. Jeżeli chodzi o głowę, statystyki, które potrzebujecie, które najlepiej by Wam się przydały, to jest zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły, zwiększenie zasięgu podnoszenia kul zdrowia i maksimum ducha. Jeżeli chodzi o klatkę, tutaj najlepsze statystyki, jakie moglibyście mieć, to zręczność, witalność, odporności na wszystkie żywioły, zwiększenie zasięgu podnoszenia kul zdrowia, a także kule zdrowia i mikstury przywracają dodatkowe punkty życia. W rękach tutaj to co najlepsze możecie mieć, to jest zręczność, redukcja odnowienia, szybkość ataku, a także odporność na wszystkie żywioły. Jeżeli chodzi o szybkość ataku i redukcję odnowienia, to to są dwie statystyki, które są najbardziej przydatne na tym buildzie, z tego względu, że ten build potrzebuje bardzo, bardzo dużo skracania. Kolejnym zestawem, który będziecie potrzebować do tego buildu, to jest karmazynowy kapitan, to są dwie części, pasek i spodnie. Jeżeli chodzi o pasek, statystyki, jakie byście potrzebowali, to zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły, procent życia, a także jeżeli Wam się uda, no to zasięg podnoszenia kul zdrowia i szansa na zamrożenie, bądź na którkolwiek stron. Ale dodatkowe statystyki tutaj mają znaczenie. Jeżeli chodzi o spodenki, w spodenkach byście chcieli mieć zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły, a także zasięg do podnoszenia kul zdrowia. Jeżeli Wam się uda, no to spowolnienie bądź zamrożenie przy każdym ataku. Kolejnym przedmiotem, jaki będziecie potrzebować, to Solicovium Lefebvre. To są naramienniki, <laughs> bardzo ciężka nazwa w wymowie. Bardzo wielu ludzi łamie sobie na tym język, ja również niestety. No i tutaj przede wszystkim to, co potrzebujecie, to jest skracanie. I jeżeli Wam się uda, no to odporności na wszystkie żywioły, zręczność i redukcję kosztów zasobu. To jest bardzo przydatne. No i w dodatkowych to, co musicie mieć, co jest bardzo, bardzo przydatne, to kule zdrowia i mikstury przywracają dodatkowe punkty życia. No i przede wszystkim jak najwyższy afiks. Tutaj możecie mieć po uderzeniu cyklonu zmniejszenie obrażeń nawet do 50%.
Jeżeli chodzi o broń, no to Ingeom. Ingeom daje Wam bardzo dużo skracania, najlepiej aby tutaj afiks dodatkowy miał 10 sekund. I statystyki, których szukacie w tym przedmiocie, to zręczność, szybkość ataku, redukcja odnowienia. No i oczywiście do socketu dajecie sobie ametyst, który będzie Wam dawał punkt przy trafieniu. Jeżeli chodzi o karwaszki, no to oczywiście Nemeziski, tutaj będziecie pierwsi przy pylonach. Statystyki, których szukacie w tym przedmiocie, to zręczność, witalność, redukcja, zręczność, witalność, punkty życia przy trafieniu, a także odpływ wszystkie odporności i zasięg do podnoszenia kul zdrowia, jeżeli Wam się to uda. Kolejnym przedmiotem, który potrzebujecie, są budki iluzoryczne. Pamiętajcie, że ten przedmiot wypada tylko i wyłącznie z kostek z bountiesów w pierwszym akcie. Tutaj potrzebujecie zręczność, witalność, odporność na wszystkie żywioły, szybkość poruszania się, jeżeli dacie radę, ale to, co jest bardzo ważne, no to w dodatkowych kule zdrowia i mikstury przywracają punkty życia. Bardzo, bardzo, bo to daje Wam i Waszej drużynie dodatkową przeżywalność. Jeżeli chodzi o drugą broń, offhand, który potrzebujecie, to kryształowa pięść. To jest właściwie druga broń, to nie jest offhand. Tutaj szukacie zręczności, redukcji kosztów, przepraszam, redukcji odnowienia wszystkich umiejętności, a także szybkość ataku. Jeżeli chodzi o pierścienie, które potrzebujecie, to jest Oculus i pierścień Królewskiej Wspaniałości. Jeżeli chodzi o statystyki, no to oczywiście szybkość ataku i redukcja odnowienia w obydwu pierścionkach. No i na pewno wypadnie Wam z... Możecie mieć tutaj witalność, możecie mieć zręczność, to już zależy, z czym Wam wypadnie. Jeżeli chodzi o dodatkowe, no to tutaj też muszą być kule zdrowia i mikstury przywracają dodatkowe punkty życia. Klejnoty legendarne, toksyna na poziomie 25, a także lodowy błysk na poziomie 25. I ostatni przedmiot, który nam został, to naszyjnik. W naszyjniku potrzebujecie oczywiście skracanie, a <laughs> jedynym naszyjnikiem, który Wam to da, to jest właśnie smak czasu. No i tutaj najlepiej, aby było 8 do skracania, szybkość ataku, redukcja kosztów zasobu, a także odporność na wszystkie żywioły. Na pewno nie uda Wam się takiego wydropić. Szukajcie dwóch statystyk, aby była szybkość ataku i redukcja czasu odnowienia. To są dwie statystyki najlepsze dla dodatkowych. Ja tutaj tego nie mam akurat, ale dobrze by było, że jeżeli macie już szybkość ataku i macie redukcję, to rolujcie sobie w dodatkowych kule zdrowia i mikstury przywracają dodatkowe punkty.
Możecie również zamienić sobie tą broń na tarczę burzy i tutaj w tarczy burzy możecie sobie dodatkowych wykręcić kule zdrowia i mikstury przywracają życia. Ale to już tak dodatkowo, jeżeli będziecie mieli mało punktów. Ta kryształowa pięść daje wam śmiałe uderzenie, zmniejsza odnoszone przez ciebie obrażenia o 50% przez 5 sekund, także to jest 50% do przeżywki, w zależności co będziecie preferować. Myślę, że ta kryształowa pięść jest lepsza od tarczy, ale dopóki nie wydropicie kryształowej pięści dobrą statystyką, polecam tarczę burzy. Jeżeli chodzi o umiejętności, które będziecie potrzebować, to jest uderzenie cyklonu i eksplozja. Tutaj po użyciu tej umiejętności wasza, w zależności od tego, jaki macie afiks na ramiennikach, to o tyle będziecie mieli zmniejszenie obrażeń. Druga statystyka to jest wewnętrzne sanktuarium, interwencja. Tutaj generalnie chodzi o to, abyście wspomagali swoich sojuszników i aby oni nie odnosili obrażeń. Śmiałe uderzenie. Śmiałe uderzenie będzie dawać wam nawet do 50% obrażeń, także będziecie mieli 50% tego uderzenia, 50% cyklonu. To daje naprawdę bardzo, bardzo dużą przeżywalność. Runa, którą chcecie tutaj, to jest oślepiająca szybkość. Po użyciu śmiałego uderzenia zyskujesz na 4 sekundy premię 40% do szansy na unik. Także tu jest dodatkowa przeżywka. Kolejna umiejętność, oślepiający błysk, lśnienie i tutaj macie dodatkowe 6 sekund oślepienia dla mobków, to znaczy, że po użyciu tej umiejętności 6 sekund mobki praktycznie was w ogóle nie biją. Kolejna umiejętność to jest objawienie i tutaj z runą olśnienie. Będzie ona wam zapewnia przeżywkę i dodatkową regenerację siły duchowej. Ten build ma naprawdę bardzo dużo używa siły duchowej, także tutaj dobrze by było, żebyście mieli z przedmiotów też redukcję zasobów. Czwartym tą umiejętnością jest mantra, może być pomsty, jeżeli biegacie na speedach i wykroczenie, która zwiększa również szybkość ataku dla twoich sojuszników o 10%. Jeżeli będziecie mieli problem z przeżywalnością, możecie dać sobie możecie dać mantrę zbawienia zwinność albo mantrę uzdrowienia ciało niebieskie zwiększa o 20% normalne życie. Z mantrami możecie dowolnie kombinować.
Jeżeli chodzi o umiejętności pasywne, ikona Itara, 20%, skraca o 20% wszystkie czasy odnowienia. Dźwięczna inkantacja, koszt aktywacji mantry w punktach siły duchowej jest zmniejszony o 50%. Zyskujesz także 4 punkty siły duchowej co sekundę, kiedy nauczysz się mantry. Pomaga Wam regenerację ducha. Determinacja, zadawane przez Ciebie obrażenia zmniejszają obrażenia zadawane przez wrogów o 20% na 4 sekundy. Będziecie uderzać praktycznie cały czas, wasze uderzenie cyklonu będzie ściągać wszystko w jedno miejsce. Wszystkie mobki będą przez 4 sekundy zadawać 20% mniej obrażeń. No i czwartą pasywką jest zgodność, kiedy sojusznik znajdujący się pod wpływem Twoich mantr zwiększa zadawane przez Ciebie obrażenia o 5%. Także to jest boost do DPS-u. Możecie sobie to zmienić, jeżeli macie problem z przeżywką na runę. Gdzie to jest? Na pograniczu śmierci. To jest dodatkowa przeżywka w momencie śmierci. Po prostu się odradzacie, nie umieracie, tylko dalej biec, tak? To w zależności już od indywidualnych preferencji. Ja polecam tą runę, dlatego że to jest większy DPS, a będziecie mieć speedy. Jeżeli chodzi o przedmioty do kostki, to co potrzebujecie, to rozpływacz Messerschmitta, będzie Wam dawał skracanie, silnorękie karwasze, które będą aktywowane cyklonem i Gwiazda Askaranta to jest najlepszy amulet, który może być w kostce, dlatego że większość mobów, które są na GR-kach, atakują ogniem. Mamy tutaj łańcuchy, wybuchy. To, co będziecie jeszcze potrzebować, to są punkty mistrzostwa. Jeżeli chodzi o punkty mistrzostwa, to tutaj potrzebujecie podstawowych maksimum siły duchowej, szybkość ruchu i wszystkie inne punkty witalność. W obronę i w atak możecie sobie dać wszystkie punkciki, jeżeli macie już. W użytkowe pamiętajcie o tym, żeby nie dawać żadnych punktów w obszarówkę, dlatego że to będzie lagować grę. Okay, pokażę Wam, jak ten build działa w akcji i za chwilę zobaczycie, że można bardzo, bardzo szybko nim biegać.
W tej chwili przetestujemy sobie, jak to wygląda na Rifcie. Tak jak widzicie, ja tutaj biegnę cały czas do przodu. Staram się gromadzić wszystkie moby w jedno miejsce. W momencie, kiedy dochodzę do elity, stawiam sanktuarium. Po drodze, jeżeli są jakieś dłuższe runy, to też stawiam sanktuarium, aby mój barbarzyńca bądź inny DPS, który będzie szedł za wami, mógł na chwilę w tym sanktuarium przystanąć, zregenerować sobie życie, jeżeli potrzebuje.
Tak jak widzicie tutaj ta szczelinka idzie dość szybko, bardzo szybko łapiemy progres. Co prawda jest to tylko poziom 95, ale naprawdę bardzo, bardzo szybko można tym biegać. Nasze paragony też nie są jakoś zbytnio wysokie, aby biegać coś wyżej, ale tą szczelinkę zamkniemy poniżej 4 minut i na paragon 1000 poziom 95 to jest chyba w miarę dobry wynik. Jeżeli chodzi tutaj o przedmioty, no to tak jak Wam pokazywałem, nie wszystkie przedmioty mam jeszcze starożytne, nie mam w ogóle żadnych kaldezanów wbitych i ta przeżywalność jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Co prawda w tej chwili tutaj na ryfcie mamy tarczę i podtrzymanie. Tak jak widzieliście wcześniej, miałem bardzo dużo tych sanktuariów postawionych w jednym momencie. I tutaj co chwilę skacząc stawiam też sanktuarium. W każdym miejscu praktycznie, gdzie tylko stanę, stawiam sanktuarium. Tutaj jeszcze mamy conduit. Na szybkich runach, tak jak wiecie, pojawia się nawet po 3, 4 pylony na całe przewinięcie całego riftu. Tak więc to jeszcze dodatkowo wzmocni wasze zadawane obrażenia i dzięki temu jeszcze szybciej skończycie rift. Jak widzicie, już mam 97-98%. Za chwilkę będzie boss. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować Skull za pomoc w realizacji tego nagrania. Wszystkich widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału YouTube, jak również do dołączenia się do mnie na Discordzie, link w opisie, a także do obserwowania mnie na Twitch TV. Streamuję codziennie od poniedziałku do piątku po godzinie 18. Staram się to robić w miarę możliwości regularnie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego buildu, możecie je zostawić w komentarzu, możecie je do mnie wysłać na maila, a także zapytać mnie na żywo w momencie, kiedy jestem na Discordzie bądź na Twitch TV. Na chwilę obecną dziękuję bardzo wszystkim i bawcie się dobrze w sanktuarium. Elo!